W poprzednim odcinku przybliżyłem wam początki Jamesa Camerona. Dziś zaś dowiecie się, jak wyglądał proces rozwijania projektu, jakim był Terminator, oraz pozyskania budżetu na jego realizację. Z tej strony Chewie, witam was w Cinematic Gamer.
Nice night for a walk, eh?
Nice night for a walk.
Po zwolnieniu agenta Cameron dalej rozwijał swój pomysł. Stworzył wizję, w której do przeszłości zostają wysłane dwie zabójcze maszyny. Według doniesień jedna z nich miała być wyglądem zbliżona do człowieka, druga zaś stworzona z ciekłego metalu. Całość miała być oparta na walce pomiędzy nimi. Pojawił się jednak szybko problem, a mianowicie jak nakręcić sceny z ciekłym metalem. Twórca, który słynie z perfekcjonizmu i dbałości o każdy detal, odłożył więc ten pomysł na półkę i przepisał scenariusz. Sama produkcja wiąże się z masą ciekawych historii, które przybliżę wam w dalszej części tej serii, a także kilkoma mniejszymi i większymi wątkami polskimi. Jak już podkreślałem w poprzednim odcinku, gdyby nie osoba szalonego wizjonera inspirującego innych, wiele kultowych dzieł by nie powstało. W tym przypadku Cameron pociągnął za sobą swoich przyjaciół, a w tym swoją przyszłą drugą żonę, poznaną w czasach pracy z Rogerem Cormanem, czyli Gale Ann Hurd.
Roger sent me to the model shop where a team, team was building miniature spaceships for the project. That's where I first met Jim Cameron.
Producentka, korzystając ze swoich koneksji, pomogła mu znaleźć studio oraz pozyskać budżet produkcyjny, który początkowo wynosił cztery, a finalnie sześć i pół miliona dolarów.
If a job needed to be done and there was no one available to do it, you'd do it.
W zamian za to umieszczono ją na kartach historii jako współscenarzystkę i twórczynię postaci, mimo że nie napisała ani jednego słowa w skrypcie. Jednak jej wkład w powstanie filmu był ogromny.
I would produce a film, he'd direct one, and then we would make our first independent feature film together. We kept that promise and collaborated on The Terminator.
Legenda głosi, że ogromny wpływ na decyzję o powstaniu Terminatora miała decyzja Jamesa Camerona, aby wysłać swojego przyjaciela, a zarazem aktora Lance'a Henriksena, by ten wtargnął na spotkanie z włodarzami studia Hemdale w charakteryzacji Terminatora. Co ciekawe, ten ponoć tak wczuł się w rolę, że wszedł na spotkanie z partyzanta, otwierając drzwi z kopniaka, po czym nie wyrażając żadnej emocji, usiadł pomiędzy uczestnikami zebrania. Ile w tym prawdy, że to ostatecznie przekonało decydentów, a ile w tym mitologizacji tego pięknego szaleństwa, nie wiadomo. Faktem jest, że twórca pozyskał środki i mógł rozpocząć pracę, a przez długi czas Lance Henriksen był przez Camerona rozpatrywany jako właśnie Terminator. Dystrybucji kinowej filmu podjęło się studio Orion, które powstało zaledwie kilka lat wcześniej, a jego głównym celem była dystrybucja filmów produkowanych przez Warner Brothers. W latach osiemdziesiątych, które uważa się za bardzo udane dla Orion, wypuścili oni między innymi oscarowy Pluton Olivera Stone'a, kultowego Robocopa czy właśnie Terminatora. Na etapie preprodukcji sugerowano Cameronowi wielu aktorów do rozpatrzenia pod kątem głównych ról. Przykładowo do roli tytułowego robota zabójcy proponowano między innymi Sylwestra Stallone i Mela Gibsona, obaj odmówili, O J Simpsona, którego nie chciał James Cameron, zaś do roli bojownika o wolność, czyli Kyle'a Reese'a, proponowano Arnolda Schwarzeneggera, który jak wiadomo finalnie dostał rolę elektrycznego mordercy. Jak idzie o postać Kyle'a Reese'a, sam Cameron wymarzył sobie w tej roli frontmana zespołu The Police, a mianowicie Stinga. Ciekawostką jest, że ten angaż był na dobrej drodze. Muzykowi bardzo podobał się scenariusz i pomysł. Potem jednak, gdy jechali razem windą, artysta miał rzekomo powiedzieć, a więc Pirania dwa, co zakończyło temat angażu. To był właśnie ten moment, gdy pierwszy projekt przeszkodził Cameronowi w osiągnięciu celu. Drugim wyborem reżysera był Michael Biehn, który przyjął rolę. Tutaj pojawia się wątek polski. Według doniesień aktor, szykując się do roli, zaczytywał się w historii Powstania Warszawskiego z drugiej wojny światowej, uznając, że Polacy stawiający opór znacząco przeważającym pod względem technologii uzbrojenia czy liczebności siłom okupanta są jak właśnie wojownicy o wolność walczący przeciwko maszynom. W następnym odcinku opowiem więcej o kolejnych legendach zaangażowanych do produkcji oraz wyjaśnię wam, czemu James Cameron to geniusz sequeli. To był Chewie i Cinematic Gamer. Do następnego.